Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, czy rozdróby w Kazachstanie to robota C I A? Czy fakt, że tak zwany nowy jedwabny szlak przebiega przez Kazachstan, Rosję i Białoruś, nie pozwala doszukiwać się w tym motywów dla przynajmniej kilku wydarzeń ostatnich lat? Pozdrawiam ciepło i tutaj pan Reichel podaje linki do rozmaitych publikacji i mapę nowego jedwabnego szlaku. No wszystko się zgadza. Myślę, że można się doszukiwać motywów. O ile mi wiadomo, to wyjaśnienie rozrób, jak to pan nazywa, w Kazachstanie jest takie, że tamtejsze służby podjęły próbę obalenia władzy konstytucyjnej. No ale służby też ktoś mógł inspirować. Warto przypomnieć, co Rzymianie na ten temat mówili. Otóż Rzymianie powiadali Beatus qui tenet, czyli no i <laughs> zrobił Beatus qui tenet, to nie ta sentencja, przepraszam, tyle tych sentencji, że już mi się mylą. Is fecit qui prodest, ten zrobił, kto skorzystał. Na razie skorzystali niewątpliwie Rosjanie, bo pod pretekstem przywracania porządku, zresztą na zaproszenie tych kazachskich władz, weszli, wkroczyli, jak to się mówi, armia rosyjska wkroczyła do Kazachstanu. No zobaczymy, jak długo będzie tam pilnowała porządku, ale w największym skrócie powiem tak, że Amerykanie chcieliby, no plan minimum to jest taki, żeby Rosja ogłosiła neutralność w sytuacji, kiedy Stany Zjednoczone będą przystępowały do ostatecznego rozwiązania kwestii chińskiej. Z punktu widzenia rosyjskiego to jest bardzo korzystne, dlatego że zbytni wzrost chińskiej potęgi wcale nie musi być w Rosji dobrze widziany. No a poza tym sytuacja idealna to jest taka, kiedy Amerykanie z Chińczykami biorą się za łby, a Rosja stoi z boku i się przygląda. Ale nie można wykluczyć też tego, że prezydent Biden przy pomocy C I A na przykład próbował realizować plan maksimum. A plan maksimum jest jaki? A że Rosjanie z Chińczykami wezmą się za łby, a Stany Zjednoczone będą się temu przyglądały. No i jeżeli rzeczywiście Kazachstan dostanie się znowu pod wpływ rosyjski, to znaczy już tak jak Białoruś, no to znaczy tylko tyle, znaczy nie tylko tyle, ale między innymi tyle, że Rosja, granica Rosji z, China, z Chinami wydłuży się o ponad tysiąc pięćset kilometrów. No to rzeczywiście tutaj szanse konfrontacji są trochę większe się stają, ale jak będzie, to zobaczymy. Pan Bożydar Rogala. Uszanowanie pan, panie Stanisławie. Małżonka ukochanego premiera sprzedaje nieruchomości we Wrocławiu. Menedżer wszechczasów Obajtek też czegoś się wyzbywa, więc krótko w żołnierskich słowach. Czy złote dzieci PiS zaczęły już spierdalać na z góry upatrzone pozycje, czy może mamy jeszcze trochę czasu? No, proszę pana, to jest słownictwo, bojowe zawołanie pani Marty Lempart. No, ja myślę, że w przypadku tutaj takich rozważań politycznych to może byś, powinniśmy się powstrzymać przed ta, takimi hasłami, ale nie o to chodzi. Myślę, że nie. Pan Obajtek tam nikogo, niczego się nie wyzbywa, przeciwnie, buduje największe przedsiębiorstwo w dziejach świata. Także myślę, że na inne zresztą, inne zresztą wydarzenia, inne zresztą symptomy wskazują, wskazywałyby może na to, że rząd dobrej zmiany i cała ekipa nie liczy się z ewentualnością utraty władzy. No tego nie można wykluczyć, dlatego że nieprzejednana opozycja właściwie nie jest w stanie stworzyć żadnej alternatywy dotychczas jej nie stworzyła, no i małe prawdopodobieństwo, że ją stworzy. I to jest największa siła, to jest największy atut i naczelnika państwa, i obozu dobrej zmiany. Pan Michał Sobstyl. Szanowny panie Stanisławie, przeczytałem pański felieton z ósmego stycznia, gdzie powołał się pan na artykuł sto siedemdziesiąty drugi kodeksu Makarewicza. Chodzi o kodeks karny z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Przypominam. Czy według pana sensownym byłoby zastąpić artykuły sto dziewięćdziesiąt sześć i sto dziewięćdziesiąt siedem obecnego kodeksu karnego artykułami sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt cztery kodeksu Makarewicza? Pozbylibyśmy się w ten sposób według mnie niefortunnego pojęcia uczuć religijnych, które postępakom zasłania materię czynu zabronionego, wytrącając im z ręki argumenty, że uczuć nie sposób zdefiniować, a co za tym idzie obrazić. No myślę, że to nie, nie jest dobry pomysł, dlatego że Co mówił kodeks karny z trzydziestego drugiego roku? Tam był przepis, na który ja się powoływałem, kto publicznie Bogu bluźni, podlega karze i tak dalej. No to też takie, za, takie zarzuty byłyby ze strony ateistów podniesione, że nie można zbluźnić komuś, kogo nie ma, prawda? No to i tak samo jak uczucia religijne, to przynajmniej nie można zaprzeczyć ich istnieniu. Można tylko się powoływać na trudności w ich zdefiniowaniu, natomiast niepodobna zaprzeczyć ich istnieniu, bo uczucia religijne niewątpliwie istnieją. W związku z tym wydaje mi się, że to nie jest, nie jest takie złe rozwiązanie. I drugie pytanie, czy nasza złota pani uda się na polityczną emeryturę do parlamentu eurokołchozowego? No zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nasza złota pani y, musi odpocząć, a myślę, że musi odpocząć po trudach tylu kadencji urzędu kanclerskiego, kiedy sprawowała funkcję naszej złotej pani, to musi trochę, że tak powiem, przyjść do siebie. No ale no, myślę, że wzorem innych kanclerzy i ministrów, i niemieckiego kanclerza Schrödera, i francuskiego ministra Fillona, może jeszcze jakąś inną przyszłość sobie tutaj planuje. Pan Wojciech Sołtys, najmilejszy panie Stanisławie, czy długi marsz przez instytucje mógł, oga- mógł ogarnąć także Kościół? Pozdrawiam i dziękuję z góry za odpowiedź. No obawiam się, że nie tylko mógł, ale i ogarnął. Obawiam się, że nie tylko mógł, ale i ogarnął, na co by wskazywały rozmaite takie wydarzenia, no chociażby te kontrowersyjne wydarzenia, które towarzyszą pontyfikatowi Jego Świątobliwości Franciszka, no i które wstrząsają Kościołem katolickim. Zwracam uwagę, że to są głównie dokazywania ze strony duchowieństwa i to wyższego. Także długiego marszu przez instytucje tu wykluczyć niepodobna. Przeciwnie, jest to bardzo prawdopodobne. Pan Daniel Daniel. Szanowny panie Stanisławie, jakie są, czy są jakieś plusy dodatnie reformacji? No są. Po pierwsze takie, że reformacja sprawiła, iż ludzie bardzo się zaczęli interesować, a nawet przejmować kwestiami religijnymi, czego dotyczy, czego, o czym świadczyły wojny religijne. Ale jeszcze drugi plus dodatni reformacji, mianowicie kontrreformacja. Kontrreformacja zaowocowała nie tylko wykształceniem się pewnego typu pobożności, ale również bardzo takimi ważnymi dokonaniami w dziedzinie literatury i w dziedzinie sztuki, zwłaszcza rzeźby i malarstwa. No i na przykład Stanisław Cat-Mackiewicz kiedyś napisał, że o, o tym, dokąd sięgała Polska, to kiedyś, kiedyś w dawnych wiekach, to świadczą barokowe kościoły na dalekim Zadnieprzu. To barokowe kościoły to jest właśnie, to jest właśnie ta sztuka, która pojawiła się w związku z kontrreformacją. No i kult, i kult oczywiście Matki Boskiej. I drugie pytanie. W jaki sposób nagłaśniać sprawy korupcji, której dopuszczają się urzędnicy państwowi? No, normalnie, no, przy pomocy mediów nagłaśniać. Nie wiem, w jaki sposób inny byłby tutaj skuteczny czy pożądany. I trzecie pytanie, jakie jest, jaka jest pana ulubiona dyscyplina sportowa? No ja już żadnych dyscyplin sportowych czynnie nie uprawiam, a jeśli chodzi o takie sporty, że tak powiem, które mi się podobają, które lubię oglądać, na przykład boks. Pan Krzysztof Żarnecki. Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Chciałem pana zapytać o procesy norymberskie, a ściślej rzecz biorąc, co było podstawą prawną wszczęcia tych procesów? To był sąd zwycięzców nad pokonanymi, czy istniały rzeczywiście w ówczesnym prawie takie pojęcia jak zbrodnia przeciwko ludzkości czy zbrodnia przeciwko pokojowi? I czy pańskim zdaniem generał Jodl, główny strateg Wehrmachtu, zasłużył na karę śmierci? No i tak, i tak, dlatego że to był sąd zwycięzców nad pokonanymi, ale właśnie stworzone zostały, albo jak ktoś woli, to podstawy prawne, ale jak ktoś woli, to pozór podstaw prawnych, właśnie w postaci takich pojęć jak zbrodnie przeciwko ludzkości czy przeciwko pokojowi. Także i tak, i tak było. No, warto zwrócić uwagę, że przedtem jeszcze takich ekscesów jak na przykład masakra Żydów europejskich bez żadnego wojskowego powodu, no to wcześniej nie było, nikomu w ogóle nie przyszło do głowy, że coś takiego może być. No więc mieliśmy, do, czy ludzie mieli wcześniej do czynienia z sytuacją bezprecedensową, w związku z tym sam proces norymberski był takim precedensem. Czy pańskim zdaniem generał, generał Jodl, główny strateg Wehrmachtu, zasłużył na karę śmierci? Szczerze mówiąc, nie pamiętam, o co konkretnie on był oskarżany.
Ale wydaje mi się, że to generał, znaczy jeżeli na przykład wydałby rozkaz, ale to chyba nie on, o komisarzach, no to inna rzecz, że jak pisze Erich von Manstein, komisarze, bo to chodziło o to, czy obejmuje ich konwencja genewska, czy komisarzy chroniła konwencja genewska, czy nie, bo ten rozkaz o komisarzach to nakazywał ich natychmiastowe rozstrzeliwanie. A tymczasem oni no, byli częścią sił zbrojnych państwa wojującego. Ale generał feldmarszałek Manstein zwraca uwagę w swojej książce Stracone zwycięstwa, że właściwie status taki prawny tych, tych komisarzy to nie do końca był jasny, czy oni są żołnierzami, czy też są działaczami partyjnymi, którzy do armii są tylko delegowani. No ale to jeśli nawet tego typu, nie wiem, czy generał Jodl wydawał takie rozkazy, czy nie, nie wiem, musiałbym tutaj sprawdzić materiały procesu norymberskiego dotyczące generała Jodla, a no, to wymagałoby z mojej strony trochę, trochę czasu. Pan Frank Kaptur. Czy wojsko polskie powinno zabezpieczyć Polaków żyjących na Wołyniu, Podolu czy we wschodniej Małopolsce przed ponowną rzezią, jakieś, jaka się wydarzyła w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w razie wojny rosyjsko-ukraińskiej? Myślę, że po pierwsze polskie wojsko nie bardzo byłoby w stanie tego dokonać, a po drugie w ogóle polskie wojsko przecież na Ukrainie nie stacjonuje. No gdyby tam wtargnęło, no to by po prostu ze strony, by po prostu wzięło udział, Polska by wzięła udział w działaniach zbrojnych przeciwko Ukrainie, więc nie, w obecnej sytuacji jest to po prostu niemożliwe. A poza tym nie wiem, czy wojna rosyjsko-ukraińska akurat musiałaby doprowadzić do jakiejś rzezi Polaków. No, wykluczyć tego nie można nigdy na tym świecie pełnym złości, ale nie wydaje mi się. Ukraińcy mieliby wtedy całkiem inne i większe zmartwienia. I pan Kazimierz Spaczyński. Czy już po kryjomu płacą etką? No nie wiem, jak po kryjomu, to skąd miałbym wiedzieć takie rzeczy. I y, tym wyrazem niepewności kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.